Przed nami 201 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Spełnia się koszmar Nacie, Kuzey wraca z Silą, Bahar i Kawajden. Ege odnajduje Zeynep, ale dochodzi do szamotaniny. Dziewczyna osłania go własnym ciałem przed ostrzem noża. Sprawdźcie, co wydarzy się w 201 odcinku Aşk ve Umut, Miłość i nadzieja, odcinek 201 we wtorek, 27 maja 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 201 odcinka, Miłość i nadzieja, co się wydarzy w 201 odcinku, Miłość i nadzieja. Sprawdź streszczenie TVP, Kuzey znajduje Silę i ratuje ją przed Alperem. Oboje zastanawiają się, jak zazdrosny chłopak ją odnalazł. Mama poszła po Bahar. Czekałam niedaleko, aby mnie nie zobaczył, ale zauważył, wyznaje dziewczyna. Matka mu powiedziała? Zastanawia się prawnik. Nie zrobiłaby tego. Po prostu kazała mi czekać. Może ktoś inny mnie zobaczył, córka broni Kawajden. Kuzey chce zemścić się na Alperze i raz na zawsze zakończyć sprawę z zazdrosnym chłopakiem. Jednak Siła próbuje go odwieść od tego pomysłu. Prosi, żeby zabrał ją razem z matką i siostrą do siebie. Tymczasem Julia przygotowuje się na przyjazd rodziny Sili. Postanawia oddać Kawajden i Bahar swoją sypialnię. Nacie jest przeciwna pomysłowi córki. Mogą spać na podłodze. Gość jest zadowolony z każdych warunków. Jakoś sobie poradzą, sugeruje Huli. Byłoby nieładnie, odpowiada jej córka. Czyżby? One nieładnie się zachowują. Obsiadły nasz dom jak pasożyt, denerwuje się starsza kobieta. Czy Nacie pozbędzie się z domu swojego syna Sili i jej rodziny? Ferej jest wściekła na swoją córkę. Próbuje się dowiedzieć, co Meli ma wspólnego z porywaczem Zeynep. Co cię łączy z typem? Nie zaprzeczaj, bo wszystko widać na nagraniach. Powiedz natychmiast, o czym z nim rozmawiałaś? Pyta. Mamo, proszę. Cała się trzęsę, odpowiada zdenerwowana dziewczyna. Trzęsiesz się? Irytuje się matka. Jednak kobieta nie dopuszcza do siebie myśli, że Meli mogła brać udział w porwaniu Zeynep. Czy Ferej będzie za wszelką cenę chronić córkę przed konsekwencjami? Ege odnajduje dom, w którym Rajib przetrzymuje Zeynep. Przez okno zauważa, że porywacz chce ją skrzywdzić. Bez chwili wahania wchodzi do środka i obezwładnia zakładnika. Spokojnie, już po wszystkim, mówi do dziewczyny, którą właśnie uwolnił. Ege, uważaj, krzyczy Zeynep i zasłania go ciałem, gdy Rajib rzuca się na niego z nożem. Dziewczyna zostaje ranna i mdleje. Jej stan jest poważny, a chłopak próbuje związać Rajipa, co nie jest łatwe.
Na miejscu zbrodni zjawiają się także Bulent i Gonul. Rodzice są przerażeni na widok rannej córki. Kochanie moje, wytrzymaj, krzyczy do niej zapłakana kobieta. Niech policja go zgarnie, a ja jadę szpitala, oznajmia Ege. Dobrze, pospiesz się. Pogania go Bulent. Ege czym prędzej zawozi do szpitala ranną Zeynep w towarzystwie jej matki. Czy lekarze uratują życie dziewczyny?